Panie kapitanie, ładunki założone.
Założyłeś tak, żeby było śmiesznie? Ale mam dzisiaj dobry humor. Tylu kosmitów jednego dnia to już dawno nie mieliśmy. Dobra, Janusz, rozciągnij drut na bezpieczną odległość i a ty Seba zrób zdjęcie. Dobra, teraz cichuteńko.
Pierwsze zgromadzenie grupy przestępczej Deformers uważam za zakończone. SP-bot i ticobot byli przeciw. Nanobot, czyli ja, nie został liderem przez głosowanie. Szkoda, byłby niezły.
Po co mamy wybierać lidera, skoro i tak zawsze rządzisz się najbardziej?
Lider nieformalny. Dobrze brzmi. Zgoda. Zastępco lidera nieformalnego, co chcesz powiedzieć?
Ej, jaki zastępca? To jakim jestem?
Stażystą Ticobocie udzielam głos.
Chciałbym poddać wniosek pod głosowanie.
Jaki wniosek?
Zimno mi.
Dobre! Jestem za.
Za?
Weto.
Ej!
A zatem wniosek przepadł. Trudno. Kolejny wniosek jako lider nieformalny złożę ja. Zamówmy pizzę, jestem za.
Za? Weto. No jak? Przecież przed chwilą złożyłeś taki sam wniosek.
A.
I wam w rurę wydechową. Za. O!
Naprawdę? No to z dumą ogłaszam, że wniosek numer 23 jako pierwszy przechodzi. Kto dzwoni?
Jeśli ticobot, to weto. Przecież wiesz, że tylko ja mam komórkę. Szpaner.
Spokojnie! Emocje na bok. Najpierw uraczmy, jaką zamawiamy.
Pepperoni.
Weto, weto. Fungi.
Z czym to jest?
Nie wiem, ale brzmi zajebiście.
I nie gadaj za długo.
Dzień dobry, chciałbym zamówić pizzę. Cholera, rozłączył się. O No to mamy przejebane. Zgłaszam wniosek, że to ticobot zepsuł. Jestem za. A, kochany, tak się bawić nie będziemy. Wniosek numer 67. Ktoś nas obserwuje. Za? Też za.
No k***a, patrz!
O, a rzeczywiście.
Na 3-4 walimy w deformację, ja się tym zajmę. Nic nie widziałeś. A dla pewności za wycieraczką jest dycha. Deformacja!